Zakup nieruchomości to jedna z najważniejszych decyzji w życiu. Wybór lokalizacji, zagrożenia, formalności. Ilość szczegółów, które powinieneś wziąć pod uwagę, może być przytłaczająca. Z raportami o terenie OnGeo ten wybór jest znacznie prostszy. Pomożemy Ci podjąć właściwą decyzję. OnGeo.pl zbiera ponad 30 aktualnych danych o wybranym terenie i umieszcza je w czytelnym raporcie. To znaczna oszczędność czasu i pieniędzy w porównaniu z innymi metodami. Raporty o terenie OnGeo pozwolą porównać różne oferty, zdobyć informacje, o których nie powiedział Ci sprzedawca, zyskać dane, które ułatwią negocjacje ceny kupna, czy też wycenę Twojej własnej nieruchomości. Dzięki raportom o terenie OnGeo dowiesz się między innymi, czy zakup nieruchomości nie wiąże się z dodatkowymi kosztami, np. wyrównaniem terenu. Jakie ograniczenia prawne obejmują wybrany teren? Czy w sąsiedztwie planowane są uciążliwe inwestycje? Jakie zagrożenia dotyczą danego terenu? Hałas, smog czy prawdopodobieństwo powodzi? OnGeo.pl to także wiele innych informacji niezbędnych przy wyborze domu, działki czy mieszkania. Raport o terenie OnGeo możesz pobrać w 4 prostych krokach. Wpisz adres lub znajdź na mapie działkę, która Cię interesuje. Potwierdź wybrane dane. Zapłać za pomocą wygodnego przelewu online. Płacisz tylko za informacje, których potrzebujesz. Pobierz gotowy raport w formie PDF. Od tej pory masz nieograniczony dostęp do dokumentu. Jeżeli w naszej bazie pojawią się nowe dane o wybranym miejscu, wyślemy Ci wiadomość o aktualizacji. OnGeo.pl. Sprawdź, zanim kupisz.